Dzisiejszy temat to wewnętrzne reformy wprowadzone przez Kazimierza Wielkiego. Zanim jednak zaczniemy się zajmować zmianami w prawie, w sprawowaniu władzy, jakie wprowadził podczas swojego długiego panowania Kazimierz Wielki, musimy najpierw zatrzymać się nad pewną koncepcją monarchii. Proszę Państwa, monarchia Chrobrego czy Mieszka Pierwszego to była monarchia patrymonialna. Przypominam, w monarchii patrymonialnej, przynajmniej w teorii, całość państwa jest prywatną własnością władcy. On nią dysponuje według własnej woli, on może podzielić państwo tak, jak sobie by życzył, on może oddawać w dzierżawę, w użytkowanie fragmenty tego państwa, mniejsze czy większe, swoim lennikom. Osoba władcy tak czy inaczej jednoczy państwo w całość. Otóż w wieku czternastym, tak w zachodniej Europie, jak i powoli także i w Polsce, pojawił się nieco inny model społeczeństwa i państwa, a mianowicie monarchia stanowa bazująca na podzielonym na stany społeczeństwie. Tym stanom trzeba się bliżej przyjrzeć, bo niektóre nazwy są mylące. Kiedy po prostu spojrzą Państwo na nazwy stanów, no to cóż, duchowieństwo, no cóż, mamy dzisiaj duchowieństwo, pewien problem byłby ze szlachtą, ale z całą pewnością znaczna większość z nas może się nazwać mieszczanami, mieszkamy w mieście. Pewnie nieco mniej należałoby do chłopów, bo to nie tylko by trzeba mieszkać na wsi, ale żyć z produkcji żywności, z uprawy ziemi. Jakby dobrze poszukać, znaleźliby się i Żydzi, przy czym te same słowa, te same kategorie dzisiaj znaczą coś zupełnie innego niż nazwy stanów w czternasto- czy szesnastowiecznym stanowym społeczeństwie. Proszę Państwa, nad społeczeństwem stanowym dominuje idea sądu, a mianowicie sądu równych. Człowiek powinien za ewentualne przestępstwo być sądzony przez równych sobie. To jest pierwszorzędna idea związana z systemem sądowniczym. Za tym idą osobne kodeksy prawne dla każdego sądu, a co za tym idzie dla każdego stanu. Proszę Państwa, kryterium przynależności do stanu z całą pewnością nie jest majątek. Bardzo wielu mieszczan było o wiele bogatszych niż bardzo wielu przedstawicieli szlachty. Niekoniecznie jest to urodzenie, tutaj duchowieństwo katolickie się niewątpliwie wyłamuje, no bo nikt się nie rodzi duchownym, do stanu duchownego wstępuje się później, aczkolwiek inna sprawa, że przynależność stanowa rzeczywiście, pomijając duchowieństwo, jest dziedziczna.
Kluczowa jest tutaj przynależność do pewnego sądu, a co za tym idzie, podleganie pewnemu systemowi prawnemu. Każdy ze stanów ma swoje sądy. Odwrotnie, jeżeli pewna grupa społeczna cieszy się autonomią sądowniczą, kiedy ma swoje sądy i swoje kodeksy, wedle których sądzi się nawzajem, bo obowiązuje idea sądu parów, to taką grupę społeczną możemy nazwać i nazywamy stanem. Warto pamiętać, że koncepcja sądownictwa stanowego jest w zasadzie całkowicie obca współczesnym systemom prawnym. Dzisiaj prawo, jego zasięg ma charakter terytorialny. Kto popełni przestępstwo na terenie danego państwa, odpowiada za nie według kodeksu obowiązującego w danym miejscu. Drugorzędną zupełnie jest sprawą, kim jest. Każdy podlega prawu, które obowiązuje w miejscu jego przebywania. Resztką taką zupełną systemu stanowego w prawie jest wydzielenie w polskim systemie konstytucyjnie osobnych sądów wojskowych. Jest to zupełny anachronizm w tym sensie, nie ma to najmniejszego sensu dzisiaj, kiedy armia to sto tysięcy ludzi zaledwie i ma osobny system sądowniczy. To jest jeszcze relikt dawnego myślenia o prawie, kiedy sposób sądzenia był determinowany przez to, kim jesteś. Skoro jesteś żołnierzem, podlegasz specyficznym sądom wojskowym. Spójrzmy na stany w czternastowiecznej i późniejszej Polsce. Jeżeli przyjąć za kryterium odrębność sądów i kodeksów prawnych, to takich stanów można by wyróżnić pięć. Zwłaszcza ten ostatni, nie zawsze państwo się spotkają z uznaniem Żydów za stan, choć biorąc pod uwagę to główne kryterium, to znaczy sądy i kodeks prawny, Żydzi byli stanem bez najmniejszych wątpliwości. Żydzi cieszyli się znaczną sądowniczą autonomią, mieli swoje sądy kahalne i niewątpliwie pod względem prawnym Żydzi tworzyli Polsce, w Polsce stan. Zacznijmy jednak od góry społecznej drabiny, to znaczy rycerstwo lub szlachta. Ten drugi termin pojawia się nieco później. Rycerstwo podlegało sądom ziemskim. Będziemy o tych sądach jeszcze mówić i o reformach ich przez Kazimierza Wielkiego. Instytucją apelacyjną były trybunały. One się pojawiły nieco później, ale funkcjonowały aż do rozbiorów, aż do końca pierwszej Rzeczpospolitej. Rycerstwo podlegało swoim własnym kodeksom i miało swoje własne sądy, było więc niewątpliwie stanem. Najwcześniej wydzieliło się z ogółu społeczeństwa jako stan ze względu na immunitety sądowe właśnie duchowieństwo.
Duchowieństwo podlegało sądom kanonicznych. Najstarsze przywileje dla duchowieństwa to były właśnie immunitety sądownicze wyłączające duchownych i osoby powiązane z Kościołem spod sądownictwa książęcego i przekazujący władzę sądzenia sądom kanonicznym nadzorowanym przez biskupów. Proszę Państwa, podlegało temu całe duchowieństwo, a było ono wówczas niezwykle, jak na dzisiejsze warunki, liczne. Proszę Państwa, w średniowieczu duchowieństwo to jest mniej więcej jeden procent społeczeństwa. jeden procent, a dzisiaj, jak spojrzymy do rocznika statystycznego, to mamy w Polsce nieco ponad trzydzieści tysięcy księży świeckich i zakonnych, czyli wychodziłoby, że to jest w dobrym przybliżeniu jeden promil, czyli dziesięciokrotnie mniej. A sobie proszę wyobrazić naszą, naszą choćby parafię świętego Andrzeja w Gdyni. No mamy tam bodajże siedmiu księży, to w średniowieczu powinno ją obsadzać siedemdziesięciu. No to jest pewna różnica. Nie tylko duchownych niewątpliwych zaliczano do duchowieństwa, proszę Państwa, sądom kościelnym podlegali także chłopi we wsiach, które były własnością kościoła, parafii czy diecezji, czy, czy zakonu. Mieszkańcy dóbr kościelnych podlegali sądom, no seniorskim byśmy powiedzieli, ale seniorem było tutaj duchowieństwo, to były tak zwane dobra martwej ręki, znaczy niedziedziczone, ich właściciel się zmieniał, ale nie drogą dziedziczenia oczywiście. Wychodziło na to, że chłopi z dóbr kościelnych, ponieważ podlegają kościelnym sądom, także są duchownymi w rozumieniu społeczeństwa stanowego. Trochę dziwne, ale prawdziwe. Z całą pewnością duchowie, duchownym sądom podlegali uczniowie szkół kościelnych, a przypominam, że innych właściwie nie było. Skoro szkoły kościelne prowadzone były przez instytucje kościelne, podlegały kościelnym sądom, to także i ich uczniowie podlegli sądom kościelnym nominalnie zaliczali się do duchowieństwa. Taka i była ich podległość, jak się pięknie mówi po łacinie, obediencja sądowa. Kolejna grupa, czyli mieszczanie. Tu już Państwo wiedzą, przy okazji lokacji miejskich mówiliśmy, zasadniczo mieszczanie podlegali sądom miejskim. Na początku władza sądownicza należała do wójta, dziedzicznego wójta, któremu w sądzeniu asystowali ławnicy. Potem wraz z rozwojem samorządu miejskiego wójtostwa likwidowano, niektóre miasta wykupowały po prostu władzę wójtowską.
I sądził mieszczan sąd miejski złożony z ławników wybranych w takiej czy innej procedurze, już to przez mieszkańców, już to przez miejską radę. Mieszczanie więc stanowili niewątpliwie stan, mając własny sąd. Swoją drogą ciekawostką jest, nie wiem, czy Państwo pamiętają, w jaki sposób zostać mieszczaninem, jak rozsądzić, kto jest podległy sądowi miejskiemu, a kto nie. Otóż rozstrzygała tutaj niemiecka zasada miejskie powietrze czyni wolnym, Stadtluft macht frei. Wystarczyło udowodnić przebywanie w mieście przez rok i sześć tygodni i uznawano, że ktoś, kto tak długo w mieście przebywa, podlega sądownictwu miejskiemu, czyli trafił do społecznej grupy, do stanu mieszczan właśnie. Chłopi nie byli pozbawieni własnego sądownictwa. Na wsi lokacyjnej, przypominam, sądziła chłopów ława, coś jak ławnicy w mieście. Przewodniczącym owego wiejskiego sądu był sołtys, Schultheiss, dawny zasadźca. Jemu też skądinąd należała się część sądowych opłat i kar, jakie składali podsądni. Proszę Państwa, instytucją odwoławczą od orzeczeń wiejskiej ławy był właściciel gruntów, czyli książę, szlachcic albo i kościół. Ława wiejska kierowana przez sołtysa miała istotną władzę w wiejskiej społeczności. Sam sołtys był osobą w tej społeczności ważną. Proszę Państwa, od czternastego wieku mamy proceder wykupywania sołectw przez szlachtę. Bardzo wielu sołtysów przeszło do stanu szlacheckiego. To stanowisko dawało takie możliwości. Sołtysi byli zobowiązani do służby konno i z bronią wojskowej, a tam, gdzie sam sołtys nie wybił się na szlachectwo, tam zdarzało się, że właściciel wykupywał sołectwo, spłacał sołtysa, żeby sam zająć jego miejsce. Ułatwione to zostało po tysiąc czterysta trzydziestym roku po Władysława Jagiełły tak zwanym przywileju jedlnieńskim, który umożliwiał przymusowy wykup krnąbrnych i nieposłusznych sołtysów. Stanowisko i władza sołtysa były tak zachęcające, że szlachta wykupywała sołectwa, żeby samemu objąć stanowisko między innymi przewodniczącego wiejskiego sądu. Tym niemniej nie naruszało to autonomii sądowniczej stanu chłopskiego. W dalszym ciągu chłopa sądził osobny sąd. I wreszcie Żydzi.
Sprowadzeni do Polski na pewno już w jedenastym wieku. Książę Wielkopolski Mieszko, Mieszko Stary korzystał z Żydów przy okazji wprowadzania pieniądza do obiegu, bo mamy kilka denarów Mieszka Starego z napisami polskimi, ale robionymi hebrajskim alfabetem. On był, wydawał się lepiej przystosowany do specyficznego, szumiąco-trzeszczącego polskiego języka niż alfabet łaciński. Wcale nie było pewne, co zwycięży. Masowa migracja Żydów do Polski miała miejsce też za Kazimierza Wielkiego. Przypominam, czarna śmierć w Europie, zarzucano rozpowszechnianie czarnej śmierci Żydom, doszło do prześladowań. Ci, którzy dotarli do Polski, uciekając przed prześladowaniami, znaleźli tutaj schronienie. To Żydzi zasiedlili w dużej mierze założony przez Kazimierza miasto Kazimierz tuż pod murami Krakowa. Żydzi mieli własny system sądów kahalnych i bardzo rozbudowane, dobrze skodyfikowane prawo talmudyczne. Zatem pod względem sądowniczym niewątpliwie byli stanem. Istniał też system odwoławczy od sądów wspólnotowych, sądów kahalnych. To się nazywało Beit Din, dosłownie dzień sądu. Tak więc także i Żydzi, choć niezupełnie nam to pasuje do nominalnej struktury społecznej, ale w Polsce, jeżeli bierzemy ściśle podział stanowy, uzależniając go od autonomii sądowniczej danej grupy, to Żydzi w Polsce z całą pewnością w czternastym piętnastym wieku byli stanem. Po tym przydługim wstępie rysującym cechy społeczeństwa stanowego możemy przejść już dokładnie do reform wprowadzonych przez Kazimierza Wielkiego. Najpierw w kluczowej dziedzinie wojskowości. Przypominam, pierwszym zadaniem Kazimierza było zapobieżenie grożącej wojnie na dwa fronty z Czechami i z Zakonem Krzyżackim. Do wojny nie doszło tym razem, natomiast wojskowość musiała zajmować się w, znajdować się w centrum zainteresowań władcy, bo ta wojna niemal przez całe panowanie Polsce groziła. Polska prowadziła zresztą działania wojenne na Rusi, ale o tym następnym razem. Proszę Państwa, kto podlegał obowiązkowi służby wojskowej? Otóż każdy, kto posiadał ziemię na prawie rycerskim, i proszę nie ograniczać tego tylko do szlachty czy rycerstwa, bo dotyczyło to także sołtysów wiejskich i wójtów. Przypominam, wójt wówczas wiąże się z miastem.
Dotyczyło to także duchownych. Ci duchowni, którzy otrzymali nadania na prawie rycerskim, byli zobowiązani do służby wojskowej. Oczywiście prawo kanoniczne zabraniało duchownym brać udziału w walce. W takim razie musieli za swoje miejsce wysłać zastępców. Tak czy inaczej obowiązek musiał być spełniony. Określone było w zależności od wielkości majątku, w jaki sposób wypełnia się służbę wojskową, kto ma się stawić osobiście, komu, jak duchownym, wolno było stawić się przez zastępcę per procura, a każdego obowiązywało stawienie się z pocztem, poza może najuboższymi, którzy służyli jednoosobowo, pieszo czy konno, no bo właśnie to też było określone, czy ktoś się ma stawić pieszo czy konno. Większość posiadaczy ziemi na prawie rycerskim było obowiązanych oprócz osobistej służby przyprowadzić jeszcze poczet. To mogło być kilku, czasem nawet kilkunastu ludzi, łącznie tworzących podstawową jednostkę organizacyjną tamtejszej armii, to znaczy kopię. Kopia się Państwu może kojarzyć z bronią drzewcową, taką pustą w środku, długą włócznią kłującą. Kopie kopiarum to po łacinie także mnóstwo, duża ilość, to znowu się powinno kojarzyć z kopią ksero. Proszę Państwa, kopia liczyła kilku ludzi. To był sam rycerz, to był jego asystent, uczeń, giermek, to byli dodatkowo zbrojni słudzy, a też było powiedziane, czy owi słudzy mają występować konno czy pieszo i mniej więcej w co mają być uzbrojeni. To mogli być zwykli pachonko, pachołkowie, to mogli być konni strzelcy bardzo potrzebni, kusznicy czy łucznicy. Było powiedziane, czy ktoś taki musi mieć zapewniony strój ochronny, czy powinien mieć zbroję. Poczet obejmował też kogoś, kto będzie pilnował zaopatrzenia. Było bowiem dokładnie powiedziane, na jak długo musi przywieźć taka kopia zaopatrzenie, żywność dla siebie. To zwykle było na sześć tygodni. Sześć tygodni dla kilku ludzi to już jest całkiem sporo. Na kopię przypadał więc co najmniej jeden wóz z żywnością, a ówczesna armia, zresztą tak jak obecna, potrzebowała potężnego zaopatrzenia. Wtedy były to tabory ciągnące się za wojskiem. Kopie zorganizowane były w chorągwie dwojakiego rodzaju. Chorągiew mogła być ziemska i tych była większość. Otóż e, zobowiązani do służby wojskowej z danego powiatu tworzyli chorągiew ziemską. Powiat i ziemia to w tamtym czasie mniej więcej synonim.
Lub liczniejsze rody miały prawo do występowania w chorągwiach rodowych, pod chorągwią z własnym rodowym herbem. Tych herbów w Polsce jest stosunkowo niewiele, ale to jest nieco inna historia. Tak więc każdy wiedział, z kim ma przybyć na wojnę i do jakiej formacji ma przynależeć, do jakiej chorągwi. Na polu walki zwykle owe chorągwie były organizowane w hufce, jeszcze wyższą jednostkę. To mogło być kilka, kilkanaście tysięcy ludzi. Zwyczajem polskim, to taki nasz polski wkład do strategii, jest organizowanie całej siły w bitwie w dwa zasadnicze hufce, to znaczy huf czelny, mający rozpoczynać walkę, i idący z tyłu odwód, często potężniejszy od pierwszej linii, to znaczy huf walny. Po bokach jeszcze ustawiano hufce posiłkowe i to był polski sposób toczenia bitwy, zresztą podobnie będzie toczona bitwa pod Grunwaldem. Pozostało wspomnieć jeszcze o sposobie zwoływania na wojnę. Pierwotnym słowiańskim jeszcze sposobem były wici, pęki rózek leszczynowych czy wierzbowych albo sznurków, rozsyłane przez króla do najważniejszych urzędników, którzy dalej przekazywali je podwładnym, a ci rozwozili po powiatach. Systemem sztafetowym, czyli od dworu do dworu, od siedziby do siedziby, towarzyszyło temu oczywiście ustne ogłoszenie, ustna informacja, gdzie i kiedy należy się zebrać. Potem w miarę wzrostu wykształcenia społeczeństwa zastąpiono wici pisemnym listem ogłaszającym pospolite ruszenie. Proszę Państwa, to jest główny sposób organizacji armii typu rycerskiego, właśnie pospolite ruszenie. Faktycznie jest to wezwanie do służby wojskowej w określonym terminie, w określonym miejscu, punkcie zbiórki wszystkich, którzy do tej służby są powołani. Odpowiednikiem w dzisiejszym języku byłaby zapewne mobilizacja. Mobilizacja dzisiaj oznaczałaby wezwanie do wojska wszystkich tych, którzy są zobowiązani do służby, a chwilowo jej nie pełnią, rezerwistów. Wówczas nazywało się to pospolitym ruszeniem, przy czym należy pamiętać, pospolitość nie oznacza, że wzywano wszystkich zdolnych do walki, wzywano tych, dla których służba wojskowa była obowiązkiem, co wynikało z ich umowy posiadania ziemi na prawie rycerskim.
Nawet ten, kto ma dość ogólne pojęcie o historii Polski, kojarzy, że o Kazimierzu Wielkim się mówi jako o tym, który zastał Polskę drewnianą, zostawił murowaną. Jest to uzasadnione, proszę Państwa, drugim oprócz samego wojska istotnym elementem ówczesnego systemu obronnego, ówczesnego sposobu toczenia wojny były fortyfikacje, dosłownie umocnienia. To mogły być zamki, czyli budowle, którym, których główną cechą była cecha obronna, oraz fortyfikowane miasto. Miasto być może nie jest tak, tak łatwe do obrony, miasto być może łatwiej zdobyć, tak czy inaczej zamek czy fortyfikowane miasto spełnia podobną rolę. Jeżeli ktoś uważa, że powinien je zdobyć, to zdobycie miasta czy zamku zajmuje czas. Mniejsza o stosowane wówczas techniki oblężnicze, mniejsza o pojawienie się artylerii, która za Kazimierza Wielkiego właśnie się w Polsce pojawiła, tak czy inaczej zajęcie zamku czy warownego miasta wymaga czasu, dając z kolei przeciwnikowi tenże czas na zorganizowanie obrony. Z drugiej strony zamek czy miasto można pozostawić, można je ominąć, tyle że ryzykuje się wówczas, że załoga zamku czy wojsko przebywające w mieście wyjdzie w tym momencie na tyły naszej wyprawy idącej w głąb kraju. No jest to działanie dość ryzykowne. W tej sytuacji zwykle wy-, wybierano oblężenie, a te oblężenia mogły trwać długimi tygodniami, co istotnie spowalniało proces zajmowania wrogiego terytorium, a warto pamiętać, istotnym ograniczeniem był czas. Sezon prowadzenia wojny mógł być tylko tak długi, jak długo konie znajdowały paszę na polach, czyli powiedzmy od maja do powiedzmy października. Zimowej wojny nie prowadził nikt, zwłaszcza że od piętnastego wieku nastąpiło kolejne ochłodzenie klimatu, mówi się o tym wręcz jako o małej epoce lodowcowej, i to okno, w której można było swobodnie prowadzić wojnę, mając konie za główny motor i silnik armii, jeszcze się zwężyło. Proszę Państwa, za czasów Kazimierza wybudowano pięćdziesiąt trzy zamki i dwadzieścia siedem murowanych pasów fortyfikacji miejskich. Nie budowano ich bezładnie, nie budowano ich tam, gdzie akurat była taka możliwość. Powstawały dwa przemyślane pasy fortyfikacji.
Mające nas bronić przed dwoma najgroźniejszymi przeciwnikami, to znaczy przed zakonem krzyżackim i przed państwem czeskim. Przed Czechami broniła nas linia zwana do dzisiaj szlakiem Orlich Gniazd, biegnąca wzdłuż granicy ze Śląskiem. Natomiast w Wielkopolsce i Kujawach Kazimierz budował twierdze mające chronić terytorium polskie przed ewentualnym najazdem krzyżackim. Skądinąd do jednej z tych twierdz należy zamek w Kruszwicy. Została dzisiaj z niego tylko wieża. Bóg wie dlaczego uważana za mysią wieżę, w której to myszy jakoby spożyły popiela. No cóż, wieża pochodzi z czternastego wieku, z czasów Kazimierza Wielkiego i doprawdy z popielem nie może być, nie może mieć nic wspólnego. Proszę Państwa, to był niewątpliwy skok, jeżeli chodzi o obronność kraju. Każdy, kto chciałby wówczas zaatakować Polskę, musiałby się liczyć z długo, wielodniowym zdobywaniem twierdz, a w tym czasie wojska polskie miałyby możliwość przeciwdziałania, lub też pozostawieniem tych twierdz na własnych tyłach, co doprawdy rozsądne nie było. Dwa słowa zdążymy jeszcze powiedzieć o dochodach państwa. Oprócz podatków, o których będziemy mówić przy następcy Kazimierza, przy Ludwiku Węgierskim, wspomnijmy tylko o reformach wprowadzonych w żupach, czyli kopalniach solnych, w Wieliczce i Bochni, całkiem niedaleko Krakowa. Proszę Państwa, te żupy istniały od ponad stu lat, wiążemy je z węgierską księżniczką Kingą, żoną Bolesława Wstydliwego. Kazimierz dokonał istotnych reform w żupach solnych, a mianowicie zintensyfikował wydobycie, powiększył ilość stanowisk, to się nazywało stolników, czyli tych, którzy byli uprawnieni do eksploatacji soli pod ziemią. W żupach pracowało co najmniej kilkuset górników, a zapotrzebowanie na sól było olbrzymie. Tak duże, że w następnych wiekach sprowadzano sól na przykład z Portugalii albo z Anglii. Żupy krakowskie przynosiły całkiem spore dochody, a ich pracownicy działali jak na tamte czasy w komfortowych warunkach, łącznie z wprowadzeniem pierwszego znanego w kraju systemu ubezpieczeń społecznych. Praca była mocno niebezpieczna. Ówczesna praca górnika solnego po, polegała, jeżeli ktoś z Państwa kojarzy, był w Wieliczce, to wie, sól nie wydobywano w małych kawałkach, lecz wycinano kłapcie Bloki soli mające metr na metr i na kilka metrów długości. Te kłapcie po odcięciu dzielono na bałwany, półtora metra na osiemdziesiąt centymetrów i coś w rodzaju takiej solnej beczki, ale zrobionej całkowicie z soli, turlano następnie do szybu, gdzie wyciągano za pomocą konnego czy wodnego wyciągu na górę i to był główny sposób, w jaki handlowano solą. Taki bałwan ważył niecałe dwa ton, dwie tony, czyli kłapieć, kłapeć ważył około pięciu ton. Ścięcie, odbicie czegoś takiego ze ściany, praca przy obrabianiu, a następnie najbardziej niebezpieczna praca przy transporcie powodowała całkiem sporą ilość zranień czy innych wypadków. System ubezpieczeń społecznych polegał na tym, że żupa zatrudniała nie tylko lekarzy, ale także wypłacała coś, co byśmy dzisiaj nazwali rentami, a nawet w zasłużonym górnikom wypłacano emerytury. Istniała też stołówka pracownicza, żywiąca kilkaset osób. Brzmi to dość współcześnie, a tak funkcjonowały żupy za Kazimierza Wielkiego. O innych aspektach reform Kazimierza Wielkiego zapraszam na następne zajęcia.